Zapraszam do wzięcia udziału w siódmej edycji konkursu EY Financial Challenger organizowanego przez firmę Ernst & Young. Wystarczy zebrać 3-4-osobowy zespół, wysłać zgłoszenie do 26 listopada. Oczywiście nie ma konkursów bez nagród. My mamy dla Was płatne praktyki w firmie Ernst & Young w Warszawie, łącznie 32 tysiące złotych oraz wiele innych cennych nagród rzeczowych.
Jest to praca moich marzeń.
I jestem naprawdę zadowolona.
Super zabawa.
Daniel, dlaczego zdecydowałeś się na udział w konkursie?
Chciałem zobaczyć tak naprawdę, na czym polega praca doradcy transakcyjnego tak na co dzień, a nie tylko tak, jak to wygląda w opisach ogłoszeń rekrutacyjnych.
Zaczynam piąty miesiąc moich praktyk tutaj i jestem naprawdę zadowolona z nich.
Dziś pracujesz w Ernst & Young.
Na początku zaczynałem praktyki w audycie, po 2 miesiącach dostałem propozycję przejścia do działu doradztwa transakcyjnego, no i zadomowiłem się w zespole Project Finance, gdzie zostałem do dziś. Śmiało mogę powiedzieć, że w tej chwili jest to praca moich marzeń.
Było warto?
No, z dzisiejszego punktu widzenia myślę, że tak. Po 4 latach jestem menadżerem w dziale wycen i robię to, co lubię.
Pamiętajcie, zgłoszenia możecie wysyłać do 26 listopada, a wszystkie informacje znajdują się na stronie internetowej.